Cześć, witajcie, tutaj Matrix H D T V, a to jest kolejny odcinek Let's Play Lavowy Minecraft. Dzisiaj wam pokażę, co wybudowałem w moim domku, co się zmieniło i jeszcze coś wybuduję. Tak, tutaj jak widzicie już nie ma mojego magazynu, tylko jest tutaj. Tu jest mój magazyn, a tu jest moje łóżeczko, w którym pójdę spać na peacefulu, dlatego że będę coś budować teraz. Tak, tutaj jeszcze nic nie ma. Yy. No to jest tylko ten magazyn. W dzisiejszym odcinku pokażę wam buga yy, jednego, co teraz odkryłam i wybuduję port morski koło mojej latarni. Tak, ten bug. Teraz, jak widzicie, tracę yy, ten punkty oddychania, a gdy dam spację, to jest taki bug, że tak jakbym miał powietrze. Nie wiem. No, w każdym razie. O, lagi. Lekkie lagi. Yy, w każdym razie sobie dam na... Nie, no nie, bez przesady. Takiego słabego kompa to ja aż nie mam. Tutaj, jak widzicie, dalej stoi moja, moja latarnia. W środku tam nic nie zrobiłem. I zastanawiam się teraz, gdzie wybudować port morski. Albo wybuduję go tutaj, albo wybuduję go gdzieś tutaj. Na przykład tutaj, ale nie, wybuduję go tam. No, to zobaczymy się, gdy port morski będzie już gotowy. Pa! Witajcie ponownie. Tak wygląda już ukończona, u-, ukończony port morski. Mm, jeszcze w środku tego, no, w środku portu morskiego nie ma nic takiego, ale potem to urządzę. Tutaj są łódki. A, no, normal. Tutaj y, ta dźwignia uruchamia taki mostek z piasku, bo nie znalazłem jeszcze slime balli, żeby zrobić taki. Na górze, na górze też nie ma nic jakoś znacznie fajnego. Jest tylko taki, taki, jakby to nazwać, taras. Po prostu taras. Teraz wam pokażę, jak wygląda to z daleka. Tu jest jeszcze molo, budowane razem z tym portem morskim.
Normalnie to ja gram na far, tylko gdy nagrywam, muszę na normal, bo wtedy są leciutkie lagi. O, widzicie. No i tak wygląda port morski. Dach, jeszcze wam pokażę, użyję single player commands. Tak wygląda dach. No a to już jest koniec tego odcinka. Był taki krótki jak poprzedni. W następnym odcinku już będę normalnie grać, nie będę tak mm, takich budowli budować, bo już mi się kończy cobblestone. No, a więc komentujcie, subskrybujcie. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Aha, następny odcinek prawdopodobnie będzie z Battlefronta. Taka informacja. Komentujcie i subskrybujcie. Cześć.